Trenerze, no i niestety musimy w środę albo we wtorek jechać jeszcze raz do Krosna. Słaby, jeszcze ten początek meczu, ale ta prze, przełom pierwszej, drugiej kwarty zdecydował chyba o tym, że, no, że dzisiaj Krosno odpaliło, a Legia jakby została w hotelu albo, albo w domu.
No, nie ma co wymyślać. No, graliśmy, zagraliśmy źle, nie? Zagraliśmy źle, podobnie jak drugi mecz w Krośnie. Yy, energia była, dobrze walczyliśmy, natomiast nam nic nie wychodziło. W pewnym momencie yy, chcieliśmy indywidualnymi akcjami rozstrzygnąć atak. Nie dzieliliśmy się zby, zby, zbytnio piłką, daliśmy rzuty nie takie jak trzeba. Nie byliśmy tym zespołem, który był wczoraj. No niestety, straciliśmy strasznie dużo punktów, bo to prawie dziewięćdziesiąt, więc tak się nie da wygrywać zawodów, więc jeżeli będziemy dobrze bronili, będziemy dobrze grali, tak to wygląda i będziemy wygrywali.
Fizycznie jak trener oceni naszą drużynę, bo, no, bo, znaczy, bo te, strasznie szybko łapaliśmy te faule w drugiej kwarcie, w ciągu dwóch minut pięć przewinień i później regularnie rzuty osobiste Krośnian.
Cóż, no, no ciężko mi jest to na to odpowiedzieć, natomiast nie wydaje mi się, żebyśmy byli jakoś tak zarżnięci i ta nasza dyspozycja fizyczna miała wpływ szczególny na ten wynik. No, mieliśmy tyle samo odpoczynku, co, co Krosno, więc to chyba nie jakoś na nas nie, nie, nie odbiło się mocno. Graliśmy źle. Ciężko jest mi powiedzieć w tym momencie, bo na gorąco mogę jakiś głupot nagadać. Zobaczę wideo, będę wiedział więcej.
Dzisiaj na pewno przygotowani byliśmy tak, na pewno kibice, którzy dopisali po raz kolejny na, na święt, podwójne świętowanie. Wiemy już, że musimy je odłożyć przynajmniej do, do środy. Co, co, co teraz trzeba zrobić, żeby, żeby w, w Krośnie da się wygrać, co pokazaliśmy już w zeszłą sobotę. I, no i tylko teraz trzeba zagrać tak jak właśnie wtedy, a nie drugiego dnia i nie tak jak dzisiaj.
No na pewno. No będzie to trudny mecz. Jutro odpoczniemy, we wtorek pewnie jedziemy do Krosna, poprzedzone to będzie treningiem. Mentalnie na pewno będziemy gotowi, bo cały sezon walczyliśmy o to, żeby grać właśnie takie mecze i na pewno będziemy chcieli wygrać w Krośnie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.